Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Dzień dobry, witajcie. Dziś cykl Moje życie z Mazdą MX-30 zszedł do podziemi. Dosłownie jesteśmy na poziomie -2 parkingu podziemnego w Galerii Młociny, chyba jednego z najlepiej wyposażonych punktów do ładowania samochodów elektrycznych. Oprócz tych 7 stacji do ładowania, także dwie stacje do tak zwanego szybkiego ładowania. W sumie może się tu ładować 11 samochodów równolegle, w tym Mazda MX-30, ale dzisiaj nie o tym. Ostatnio w komentarzach na YouTubie pytaliście, jak to możliwe, że ja jeżdżąc MX-30 zimą jestem w stanie uzyskać średnie zużycie energii elektrycznej poniżej 20 kWh na 100 km. I dziś właśnie to Wam pokażę. Jedziemy z północy, z Galerii Młociny do Galerii Mokotów na południe, pokonując kilkanaście kilometrów przez Warszawę. Do dzieła!
Zanim ruszymy w drogę, małe podsumowanie ostatnich 3 tygodni z MX-30. Na liczniku już ponad 11 tysięcy kilometrów, a średnie zużycie energii elektrycznej to 18,3 kWh na 100 km. Nowy rok przyniósł w wielu miastach podwyżki opłat za parkowanie w strefach. W Warszawie wzrosły ceny i wydłużono godziny poboru opłat, ale samochody elektryczne nadal parkują wszędzie za darmo, mogą też legalnie jeździć buspasami, oszczędzając czas swoich kierowców. No dobrze, to wracajmy do testu.
Resetujemy licznik przebiegu. Na ekranie tutaj pojawia się już średnie zużycie energii elektrycznej od początku jazdy. Za chwilę wyjedziemy na ulicę Warszawy i opowiem Wam, jak ja to robię. Zacznijmy od ustawień klimatyzacji. Ja jeżdżąc sam ustawiam sobie nawiew na pierwszy poziom. Temperatura, no w zależności od tego, jaką chciałbym mieć, no to jest w tej chwili 20 stopni Celsjusza. I co bardzo ważne, mam wyłączoną klimatyzację. Żaden z tych podświetleń nie jest aktywny. Tak, tutaj sobie teraz wyświetlimy nawigację, bo muszę tymi wąskimi uliczkami wyjechać na Marymoncką, a potem jedziemy na południe do Jana Pawła przez rondo kiedyś Babka, teraz rondo Zgrupowania Radosław, dalej na południe Aleją Niepodległości i w stronę Galerii Mokotów. Jestem ciekaw, jaki będziemy mieli dzisiaj ruch. Podejrzewam, że spory.
Przede wszystkim to, co bardzo istotne, jadę zgodnie z przepisami, no bo oczywiście poruszamy się po mieście, nie wyobrażam sobie innego stylu jazdy i to nie chodzi o mandaty, chodzi o po prostu względy bezpieczeństwa. Ale staram się też jechać płynnie, żeby nie być zawalidrogą i żeby nie blokować nikomu przejazdu, no bo nie o to chodzi, no staramy się jechać normalnie, bez żadnych ani gwałtownych przyspieszeń, ani gwałtownych hamowań, bo płynność, tak jak w samochodzie spalinowym, tak i w elektrycznym, to jest w ogóle klucz do niskiego zużycia, czy to paliwa, czy energii elektrycznej. Mazda MX-30 wyposażona jest w system rekuperacji, który jest pięciostopniowy i steruje się nim poprzez używanie łopatek za kierownicą. Kiedy wsiadamy do samochodu, uruchamiamy go, to mamy system, który powiedzmy, mamy położenie zerowe, czyli jesteśmy w tym środkowym położeniu. Są jeszcze położenia -1 i -2, czyli te położenia, które zwiększają rekuperację o 2 stopnie, do -1 i -2. I są też położenia +1 i +2, które zmniejszają rekuperację. To położenie +2 to właściwie jest takie położenie, jakbyśmy mieli wrzucony luz w samochodzie spalinowym. Nasi dziadkowie, nasi ojcowie, jak jeszcze były kiedyś samochody gaźnikowe, to rzeczywiście jadąc z górki wrzucali luz po to, żeby oszczędzać paliwo i żeby ono nie wpadało do gaźnika i się nie marnowało. Odkąd pojawiły się samochody z systemami wtryskowymi, to ta czynność już stała się niepotrzebna, wręcz niektórzy mówią, że jest niebezpieczna, bo zawsze powinniśmy mieć kontrolę nad samochodem i włączony bieg. No i w związku z tym, jak jedziemy samochodem elektrycznym po mieście, przynajmniej ja tak robię, jak jadę autem elektrycznym po mieście, ja używam zawsze tej najmniejszej rekuperacji, czyli używam poziomu +2, wybieram sobie dwa razy kliknięcie prawą łopatką po to, żeby w pewnym sensie żeglować tym samochodem, czyli doprowadzam do rozpędzenia tego samochodu do pewnej prędkości, najczęściej 50, 52, 3, 5 km na godzinę, puszczam pedał gazu i samochód swobodnie się toczy. Dzięki temu ta energia, którą zużyłem raz na rozpędzenie tego samochodu, pozwala mi na dojechanie trochę dalej, niż gdybym miał włączoną mocną rekuperację i przy każdym drgnięciu prawą stopą powodował, że jak odejmuję gaz, to samochód natychmiast zwalnia, bo potem muszę tę prędkość odbudowywać, czyli znowu muszę wcisnąć pedał gazu i znowu muszę przyspieszyć, znowu muszę zużyć energię elektryczną.
Dzisiaj Warszawa zatłoczona, chociaż nie tak jak zwykle przed świętami. Zwykle przed świętami to tutaj po prostu nie da się przejechać. Postaramy się tutaj ominąć trochę korka. Nie mamy po drodze buspasa, więc nie jestem w stanie wykorzystać wszystkich możliwości samochodu elektrycznego, żeby śmignąć gdzieś tam prawą stroną i wyprzedzić stojący korek, czy wyminąć. No taka uroda jazdy przez centrum Warszawy. Ale specjalnie wybrałem tę trasę, żeby Wam pokazać, jak w takim najtrudniejszym, najbardziej gęstym ruchu można rzeczywiście zarządzać energią i jak wykorzystać możliwości samochodu elektrycznego. W tej chwili po przejechaniu 5,5 km średnie zużycie energii elektrycznej to jest 20,3 kWh na 100 km. Nie wiem, ile wykonałem już zatrzymań, bo co chwilę <laughs> mamy czerwoną falę i rzeczywiście sporo jest tych postojów, ale jak widzicie, w przeciwieństwie do samochodu spalinowego, auto elektryczne w mieście wcale tak dużo nie zużywa paliwa czy energii, bo cały czas jest możliwość jej odzyskiwania i to jest kluczowe podczas jazdy, efektywnej jazdy samochodem elektrycznym. Myślę, że też bardzo istotnym elementem jest ruszanie samochodem elektrycznym. Należy to zrobić dość zdecydowanie, żeby jak najszybciej osiągnąć założoną prędkość, w tym przypadku 50 km na godzinę, czyli nie robimy tego powoli i długo. Z jednej strony jesteśmy za walidrogą i nikomu się to nie podoba za nami. Z drugiej strony to też jest tak, że chodzi o to, by zużycie energii elektrycznej, to największe zużycie energii, które powstaje podczas ruszania z miejsca, trwało jak najkrócej. Co jest nie tak w hamowaniu samochodem? Nic złego. Można oczywiście używać środkowego pedału, czy w tym przypadku lewego pedału, czyli pedału hamulca. Tyle tylko, że w przeciwieństwie do używania rekuperacji, jeżeli wykorzystujemy zwykły hamulec, no to część tej energii, którą normalnie moglibyśmy wykorzystać do przekształcenia w energię elektryczną, zamieniamy w energię cieplną, bo klocki hamulcowe dotykają tarcz, powstaje ciepło, które ulatnia się do atmosfery i już nic z tej energii nie zobaczymy. Jedziemy z górki, ja już zdjąłem nogę z gazu, bo samochód dzięki temu, że mam wybraną najmniejszą rekuperację, nie zwalnia, tylko nawet troszkę przyspieszył, a więc do tych 50 na godzinę, do których zaraz dojdę od góry, mogę pojechać trochę za darmo. <laughs> Ok, przede mną zielone światło i to kusi, żeby przycisnąć, no ale zobaczcie, nawet gdybym przycisnął, musiałbym się zatrzymać.
A straciłbym energię elektryczną. Hamuj, hamuję. Zatrzymałem się. 20,8. Podejrzewam, że za chwilę wyświetlacz pokaże mniejszą wartość, bo przeliczy sobie w komputerze faktyczne zużycie energii. 20,2 kWh na 100 km. No dobrze, dojeżdżamy już prawie do celu. Mamy 14,5 km na liczniku, 19,7 kWh średnie zużycie energii elektrycznej z tego fragmentu. Został może 1 km, może troszkę więcej. Znowu dość stanowcze przyspieszenie po to, żeby od razu prawie osiągnąć te 50 km na godzinę. Przede mną samochód skręca w lewo, więc ja się przygotowuję do redukcji prędkości. Spróbuję tutaj ominąć go prawą stroną, dobrze. I znowu nabieram prędkości do 50, utrzymując ją właśnie w tym zakresie, już tylko delikatnie dotykając pedał gazu. Teraz lekko z górki, więc mogę zmniejszyć nacisk na pedał gazu. Co prawda kusi mnie to zielone światło przede mną, ale już widzę, że zmienia się na żółte, za chwilę czerwone, więc ja już zaczynam ten manewr spowalniania jazdy samochodem poprzez wybieranie większej rekuperacji lewą manetką, aż do największego stopnia. W tej chwili właśnie go uzyskałem. I zobaczcie, spowalniam bez dotykania hamulca. I to jest ten moment, ostatni metr, może 2 metry, kiedy dotykam hamulca, żeby tylko zatrzymać samochód. Dla mnie to jest najbardziej efektywna jazda samochodem elektrycznym po mieście. 19,4 kWh na 100 km, czyli na całym dystansie, jaki w tej chwili pokonujemy, 15 km, to jest chyba najniższy wskaźnik, najniższa wartość, jaką do tej pory uzyskałem.
Jak widzicie, nawet w tym przedświątecznym szale, przy temperaturze 3 stopni na zewnątrz, jesteśmy w stanie przejechać przez całą Warszawę, zużywając średnio niespełna 20 kWh na 100 km. W tych niesprzyjających warunkach deszcz, niska temperatura, zimowe opony, czyli można. Teraz MX-30 może się naładować, a ja mogę wybrać się na zakupy. Trzymajcie się, do zobaczenia.